Rower elektryczno-magnetyczny HS-300H Aspect. Elektryczno-magnetyczny system oporu z regulacją elektroniczną umożliwia dostosowanie oporu z dużą dokładnością. Pełna regulacja w pionie i poziomie daje szerokie możliwości dostosowania siedziska do swoich potrzeb. Antypoślizgowe pedały z regulowanymi paskami idealnie trzymają stopę.
Za pomocą aplikacji iConsole lub Kinomap możesz z łatwością dostosować parametry swojego treningu.
Dzięki akcesoryjnej macie ochronisz swoją podłogę przed zarysowaniami, a trening staje się przyjemniejszy. Kontroluj swój puls dzięki opcjonalnemu pasowi telemetrycznemu lub sensorom umieszczonym na uchwytach.
Wybierz rower marki Hopsport i ciesz się komfortowym treningiem.
Hopsport. Stay active.